Biały samochód.
Ekskluzywny, sportowy R-Line.
Ekskluzywny.
Volkswagen. To, co Polacy podobno kochają najbardziej.
Głupoty mówi, sportowy.
Proszę bardzo, R-Line. R-Line TDI. Panu już dziękujemy! No dobrze, tak, rwie asfalt.
Asfalt. Te 90 koni z 1.4 TDI.
Telewizja kłamie, ale my nie jesteśmy telewizją. No dobrze, nie rwie asfaltu. Jedzie. Tak, rzeczywiście.
Dołu brakuje strasznie. Znaczy w ogóle go nie ma.
Trzy cylindry, mały dieselek. No.
No właśnie. 1.4 TDI, 3 cylindry, 90 koni.
R-Line.
R-Line.
<laughs> Ale ściema.
Specyfikacja trochę dziwna.
Samochód nie powiem skąd skonfigurowany. Powiem Ci, że to wnętrze aż tak bardzo się nie różni od wnętrza w Golfie i nawet nie jest to jakoś szczególnie ciasno.
No i bardzo dobrze. No bardzo otwierasz.
Otwieram, zaglądam.
Proszę bardzo. Fotele z pakietu R-Line.
Proszę pana, fotele. Fotele.
Kierownica sportowa. Ładnie przeszyta. Nie tam tylko bardzo ładnie przeszyta. Grubiutka, fajna kierownica w tym. No, no.
I nawet ta krowa nie była plastikowa.
No.
Chyba to jest prawdziwa skóra.
Proszę bardzo. Fotele z pakietu R-Line.
R-Line.
Tu wszystko jest z pakietu R-Line.
Bardzo, bardzo zabawne połączenie szmaty
Listwy.
z czymś. Co wygląda jak Alcantara, ale nią nie jest.
Z czymś. Z czymś. Pozycja za kierownicą bardzo dobra.
Bardzo dobra. Już widzę, że jesteś normalnie szczęśliwy i zadowolony.
Oczywiście. O.
Tutaj w tym aucie czuć solidność.
Ten jeździ fajnie. No właśnie, no właśnie.
Nie wiem na ile on jest solidny, ale czuć, że jest taki masywny, zwarty.
Ale czuć. Tak. Czujesz się, jakbyś jechał większym samochodem.
Trochę tak. Listwa, zobacz, na progu ze znakiem R-Line.
No listwa też, listwa jest elementem pakietu. Listwa jest elementem pakietu.
Jakiż prestiż.
Prestiż.
Tylko trzeba dobry system audio, żeby zagłuszył ten klekot.
Tak.
O, tu twardy plastik, twardy, o.
Oj tam, ale tu jest miękki.
Proszę pana, dziennikarze motoryzacyjni powinni się czepiać takich detali.
No nawet ktoś już próbował sprawdzać podatność na zarysowania, ale chyba jest nie za dużo, bo taka ryska niewielka.
Schowek duży.
Schowek duży. No, o.
Jest.
Jest bagażnik. O.
O! <laughs>
Podwójna podłoga nawet jest.
No. Ileż tu rzeczy można schować?
I jest koło. Ale bagażnik jest całkiem spory, jak się opuści podwójną podłogę.
Spoilery.
No jak w Skodzie Fabii, no.
To zawieszenie.
No jest.
Najechałem celowo na dziurę.
I co? I nic.
Nic.
No właśnie.
Nie jest źle.
O. No trochę się nie trzyma. To jest pakiet montowany u dealera, czy z fabryki tak wychodzi? Nie ma systemu automatycznego ostrzegania o emerytach na drodze.
Nie, nie ma.
Widziałeś?
Nie ma żadnych systemów.
Pakiet R to powinniśmy...
1.4 TDI w Highline, z pakietem R-Line, w środku, na zewnątrz, automatyczna klimatyzacja, opcjonalny radioodtwarzacz, kamera cofania, szklany dach.
O, ktoś się... No proszę pana, biorąc pod uwagę, że flotowy, biały, mały diesel, no ile może kosztować? 40 parę.
No, zgaduj dalej.
Biały jest, trzydrzwiowy, mały diesel.
Jest. No.
No 50 to wszystkie pieniądze.
No. Zgaduj dalej.
Plus R-Line, no trochę plastiku.
Jeśli się nie pomyliłem przy konfiguratorze, to ten konkretny egzemplarz kosztuje około, uwaga, tadam!
Tadam!
97 tysięcy złotych polskich. O.
<laughs> Dobre, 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 dobre. Ale drugiego dają w komplecie? Na zapas?
Nie. No za tą cenę nie.
Zupełnie mi się już nie podoba ten samochód.
Za tą nie.
Zupełnie mi się nie podoba.
Ale w wersji zwykłej, no mówię przecież o wersji zwykłej, no.
Za połowę tej ceny,
Znaczy to nie będzie za połowę wtedy, no.
no trochę więcej niż
No będzie trochę więcej niż za połowę, no. Ale w wersji zwykłej,
za większą połowę tego.
no, będzie ok. To co, jedziemy na obiad.
Idziemy na obiad.